Rozkaz!
Cześć, tu znowu Tomek. O, dobrze, dobrze. Ze względu na ten wiatr nie wiem za bardzo, co tu mu mogę zrobić. Mam pomysł. Okej. A po prostu go popchnę. Tylko sam muszę tu tak bardziej stanąć, jakby jakiś pocisk leciał. No, ale widzę, że temu robakowi to akurat dadzą spokój.
What's that? Oh dear.
Gorzej z Wojtkiem.
Up. Pomocy! Co do...
Po kilku takich turach to on może nie wstać. I będzie gryzł te kamyki, co tu są na mapie.
Pożałujesz. All right, that's it. Tu jestem!
Co by sobie pan życzył? Dobra, będzie. No, nie udało się oczywiście, ale
Ognia masz za swoje!
nic strasznego.
I'll get you.
O, któż tu jest? To ilu ich jest?
What's that?
Jeden. No, kolego, nie pozwalaj sobie.
Get in there.
Zaraz dostaniesz jakiś dynamit i się skończy.
Tu jest rozkaz!
Okej. Proszę. Już jest wykończony, aż sobie stanę na beczce.
Oh no!
Chociaż się tak nie robi, ale...
Masz za swoje! Ha!
No, tym co mi nie narobi.
All right, sir. Get in there!
O, z 30.
I'll take you out.
O, dużo. Chyba się tam przelecę.
Fantastic!
Tak, to jest dobry pomysł.
Tu jest rozkaz!
What the hell? Nie trafiłem. Kurczę, nie za ciekawie. Spokojnie, nic się nie dzieje.
All right, sir.
Ale fart.
Hey, look!
No akurat 8 mi wziął. Jakie ten pecety są oszukane.
Już po tobie! Do zobaczenia.
No nic, ja tu mu jeszcze dam radę jakoś. Przysięgam.
Tu jestem!
Okej, polecę tam.
Okej. No i mogę na przykład... Czemu go nie strzelić? Po prostu w pałę. No i sprawa załatwiona. Tak się to robi. Dzięki za oglądanie, pa, komentujcie, subskrybujcie i lajkujcie, jeżeli uznajecie to za dobry film. Cześć!